Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem. Dziś mamy świąteczne odliczanie, kosmiczne siedem, Crystal Casha, gwiazdka z nieba, owocowa eksplozja, krzyżówka I Love i Money. Zdraping za siedemdziesiąt siedem. Zapraszam na odcinek. Money. Numer osiemdziesiąty pierwszy. I tu mamy dwanaście, dwadzieścia pięć tysięcy, dwanaście. O! Wpada dwanaście złotych na dzień dobry. Pięknie. Pięknie się zaczyna. Tu dla formalności cztery i stuwa, no ale i tak dwanaście wpadło. trzy razy D. Ładnie się zaczęło. Oby tak dalej. No to co? No to krzyżówka. I krzyżówka z numerem osiemdziesiątym. Z P D, E H U, T J Y, S G A, K F M, B C O. Tu jest oko.
No i to by było tylko tyle. Tu kontrolne Y V. Pusto. Owocowa eksplozja. Numer czterdziesty szósty. Arbuz, banan, jabłko, borówka, cytryna, truskawka i ananas. Figa, brzoskwinia, wiśnie, kiwi, awokado, kokos i gruszka. No i tutaj pusto. Kontrolne różne. Gwiazdka z nieba, numer czterdziesty trzeci. dwadzieścia osiem, siedemnaście, sześć i dwadzieścia siedem. trzynaście, dziewiętnaście, trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć. cztery, trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i dziewięć. I pod dwadzieścia siedem wpada piątka. Kontrolne trzy razy C. Crystal Cash numer dwunasty. dwa, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy. trzydzieści sześć, jeden, cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, osiemnaście, jedenaście.
dwadzieścia dwa, plik, dwadzieścia cztery, pięć i dwadzieścia pięć. trzynaście, trzydzieści trzy, dziewięć, szesnaście i siedem, a pod plikiem wpada, a pod plikiem wpada dyszka. Zwrotu kontrolne trzy razy F. Kosmiczne siedem, numer czwarty, awokado, obcy, chmury, melon, diament, kometa, księżyc. O, księżyc mnoży razy dwa, pięknie. Narty, parasol, słońce, winogrono, kwiat, palma, astronauta, korona, ananas, cytryna, zegar, tornado, piłka, tęcza, teleskop, klucz, portfel, plejada, wiśnie, antena, jabłko, gwiazda i kłódka. W bonusie, w bonusie moneta, a pod księżycem wpada trzydzieści razy dwa, czyli sześć dyszek w kosmicznym i kontrolne trzy razy D. I zostaje świąteczne odliczanie. Numer szósty. O, pod jedynką wpada prezent, pod dwójką kożuch, kula, czapka, kartka, anioł, lizak, choinka, łyżwa, sople, sanie, ciuchcia, szyszki, Świeca, piernik. O, wpada drugi prezent. Rękawica, dzwon, kominek, trąbka, renifer, skrzat, bałwanek i tu wpada stroik. Pod pierwszym prezentem wpada, o, pod pierwszym prezentem wpada pięć dych, a pod drugim prezentem wpada drugie pięć dych. Także w zdrapce z numerem szóstym wpada stówka, kontrolne trzy razy D. Piękny odcinek dzisiaj. Także podsumowanie. Także tak, w świątecznym odliczaniu dwa prezenty po pięć dyszek wpadła stówka. W kosmicznym w siedem wpadło sześć dyszek, sto sześćdziesiąt. W Crystal Cashu wpadła dyszka, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć i dwanaście, sto osiemdziesiąt siedem, sto dziesięć złotych na plusie dzisiaj z miksu za siedemdziesiąt siedem. Szok! Także poszło rewelacyjnie, Gigant Plus, dawno czegoś takiego nie było. Fajny prezent tutaj się dzisiaj sprawił. Dzięki piękne za oglądanie, zapraszam na kolejne zdrapingi. Wszystkiego dobrego, miłego dnia i wysokich wygranych. Na razie, cześć!